Mogłabyś mieć trochę szacunku dla umierającej.
Wcale nie umierasz.
Mam nadzieję. Powiedz mi, ta straszna dziewczyna wczoraj na imprezie.
Tak. Tak.
Ta, co tak idiotycznie chichotała i próbowała zrobić striptease.
Tak.
To nie byłam ja, prawda?
To byłaś ty!
Elżbieta mnie zabije, zepsułam jej całe wesele.
Nie martw się, nawet tego nie zauważyła. Dostała bólów porodowych i Sławek musiał ją odwieźć do szpitala.
Wczoraj?
Mhm. Urodziła pięknego chłopca, 3 kilo 600.
No to cudownie! Będą mieli cudowny miodowy miesiąc wśród pieluch i smoczków. Patrz.
Zrobię ci kąpiel.
Mam nadzieję, że się w niej utopię. To wszystko przez ten twój straszny koktajl.
Jaki straszny. Bardzo dobry.
Dobry. To dlaczego ta łyżka tak zzieleniała?
A ja wiem. Nigdy w życiu nie robiłam koktajlu. Zmieszałam tylko szampana, żubrówkę, ajerkoniak, trochę dżinu lubuskiego, piwo. Tam coś jest!
Co?
Jakiś facet śpi w wannie.
Śpi w wannie?
Mówiłam? Znasz go?
W życiu go nie widziałam.
Może to włamywacz?
No, pewnie wylazł z rury, żeby ukraść wannę i w trakcie roboty zasnął.
On nie może tu zostać. Zaraz przyjdzie dziewczyna zobaczyć pokój Elżbiety.
Czekaj. Zrobimy mu pobudkę.
Dobry wieczór.
Dzień dobry.
O Boże, to już jest dzień?
Mhm. I przepraszam za moje głupie pytanie, kto ty jesteś?
A, przepraszam, jestem Jacek. Jacek Przypadek. Co to tak ślisko? Przepraszam, czy mógłbym dostać jakiś ręcznik?
Tak. Proszę.
Dziękuję.
Ja jestem Zuzia, a to jest Krysia.
A, teraz sobie ciebie przypominam. Byłaś wczoraj na imprezie.
To my razem zorganizowałyśmy to przyjęcie.
Jakoś inaczej wyglądałeś.
Byłem suchy. Pewno się zastanawiacie, co robię w waszej wannie.
Ależ skąd? Cieszę się tylko, że cię poznałam, zanim do niej weszłam.
Ale dlaczego spałeś w naszej wannie?
No właśnie. Dlaczego? Pamiętam tylko tyle, że wypiłem szklankę tego zajzajeru i nagle wszystko dookoła zrobiło się czarne.
I zielone.
Przepraszam, to ja sobie pójdę.
Tak, chcesz iść? Rozbieraj się.
Przez tę balangę na górze całą noc oka nie zmrużyłem.
Podsłuchiwałeś?
Nie miałbym nic przeciw tej imprezie, gdyby mnie na nią zaprosiły.
O! Wcale byś się tam dobrze nie bawił, Stasiu. Tam była masa młodych dziewcząt. Ty się do tego już nie nadajesz.
Do czego się nie nadaje?
<laughs> Już my wiemy, do czego się nie nadaje.
A te dziewuchy niech lepiej się uspokoją, bo je stąd wywalę. Cała chałupa aż chodziła.
Tak, Stasiu. To była szalona noc.
Aż się łóżko trzęsło.
O tak, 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 tak.
O co ci chodzi?
To nie ja zaczęłam łóżko.
Przestań z tymi meblami! To jest mój dom i one powinny zapytać mnie o zgodę.
Stasiu, to było tylko małe, pożegnalne przyjęcie dla jednej z nich.
<laughs>
Jak ty się będziesz wyprowadzał, to ja też urządzę dla ciebie przyjęcie.
Wiesz, powinnaś mieszkać w Indiach.
Dlaczego w Indiach?
Założyliby ci dzwonek na szyję i byłabyś świętą.
Słucham?
Nie, nie. No dobra, to które z nas pójdzie zwrócić im uwagę?
Myślę.
Tylko nie zrób sobie krzywdy.
Myślę, że powinna to zrobić głowa domu.
Racja.
Pójdę, jak tylko wyschną mi paznokcie.
Spodnie, Skarpetki. Koszula. Coś jeszcze?
Nie!
Jesteś pewien?
Absolutnie.
Dziwne.
Słyszałam o szalikowcach, ale nie wiedziałam, że są jeszcze majtkowcy.
Tylko bez komentarzy, dobrze? Dobrze, że mnie chłopaki nie widzą.
Ale dlaczego do twarzy ci w tej koszulce Elżbiety?
Elżbieta to ta...
To już nie ta, to ta. Już urodziła.
Włóż to do piecyka.
Co?
Twoje ciuchy.
Co urodziła?
Chłopca, 3 kilo 600.
Do piecyka?
A jak to wysuszyć?
Tylko nie za bardzo wypieczone, dobrze? Nie macie tu przypadkiem jakiejś maszynki do golenia?
Pożyczę ci moją.
Okej.
Proszę.
Jaka mała.
Mam mały zarost.
A nie macie przypadkiem jakiejś pianki do golenia?
Mm-mm.
A, to będzie trochę bolało.
Zaczekaj. Mamy tutaj coś takiego.
A.
Może być?
Dobre. A co to jest?
A to do czyszczenia dywanów. O jacie! A, ale zczerniały.
Czułam, że się coś przypala, ale myślałam, że to moja jajecznica.
To przez Elkę. Nie zostawiła mi przepisu. A jak tam jajecznica? Gotowa?
Gotowa. Do wyrzucenia. Czułam, że coś się przypala.
Jakie zapachy.
Siadaj, próbujemy zrobić śniadanie.
Dziękuję. To miło z waszej strony.
Fajne mamy sztućce, co nie?
GS Samopomoc Chłopska.
Jej mama była kiedyś kierowniczką stołówki, ale ją zlikwidowali.
Co? Mamy?
Nie, stołówkę.
Umawiamy się, że to jest jajecznica.
Na pewno jest pyszna.
To jest niejadalne.
Tak? To zrób lepiej.
No to uważaj. Co wy tu macie? Jaja, masło, cebula, ananas? Zrobimy F cantalien. Dobrze byłoby mieć ser Cantal z dystryktu Auvergne. Ser ten jest zrobiony z najlepszych gatunków mleka krowiego, koziego i owczego.
Mamy tylko twarożek ze szczypiorkiem.
Może być. W ograniczeniu znać mistrza. Kto to powiedział? Goethe? Muniek Staszczyk? Ugotujesz jajka?
Ja? Nie wiem jak. Elżbieta nam gotowała.
Słuchaj, ale czy ty na pewno wiesz, co robisz?
Oczywiście. Jestem słuchaczem drugiego semestru studium gastronomicznego Gourmet Cooking. Na Ząbkowskiej. Mam zamiar zostać najlepszym szefem kuchni w Warszawie. Macie tartą bułkę?
Nie. Ale ja jadłam grzanki w łóżku i mogę pozbierać okruszki.
Zuza, nie rób wsi.
Nie, nie fatyguj się. A macie wino?
A jakie?
No, najlepsze by było Chardonnay albo Chablis. Nieważne, byle białe.
Pozlewam wszystko, co zostało z imprezy.
A ty daj mi czubatą łyżkę mleka.
Czubatą?
Vin blanc demi-sec. Rozlewnia Ambrozja, Ireneusz Ciapała, Krzynowłoga, Poloń. Proszę.
Może chcesz lejek?
Nie, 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 dziękuję.
Słuchaj. Bardzo było głośno w nocy.
Przepraszam, zapomniałyśmy uprzedzić.
Ja nie czepiam się głośnej muzyki, ale te przekleństwa.
Nikt nie przeklinał.
Nikt? Szkoda, że nie słyszałaś mojego męża.
Szczerze mówiąc, to nie tylko my hałasowaliśmy w nocy. Pani mąż walił miotłą w sufit i to nie w rytm muzyki.
Nie będą mi robić z domu dyskoteki. Godzina 22, cisza nocna. Wiesz, jaki jest mój mąż? Dla niego nawet Maria Konopnicka byłaby puszczalska.
Masz to wino? To będzie orgia! O!
Orgia?
Kulinarna! Weź to wino i ugotuj zupę!
A to kto?
Moja koleżanka została na noc.
Koleżanka!
Strasznie wygląda w tej fryzurze, prawda? I ten makijaż!
Jak facet, kochanie!
Proszę przeprosić męża, to się więcej nie powtórzy!
Jak facet!
Chciałabym umieć tak gotować.
Nie lubię się chwalić. Ale gdybyś spróbowała mojej baraniny po węgiersku, to by ci już nigdy w życiu nic nie smakowało. Skąd jesteście?
Ja z Jeleniej Góry, z ziem odzyskanych.
A ja z ziem opuszczanych, z Ostrołęki.
A mnie wykarmiły mazowieckie piaski. Płock!
To chyba nie piaski, tylko ropa naftowa.
Zresztą do dzisiaj mnie karmią. Mama mi co tydzień przysyła paczki.
Z towotem, olejem silnikowym, etyliną 95.
Ty to chyba pracujesz na stacji benzynowej.
Nie, kwiaciarni.
Ja pracuję na stacji benzynowej. Nie, żartuję. Jestem sekretarką. Tymczasowo.
Tymczasowo? Z taką figurą? Słuchajcie, tu gdzieś leżał taki zegar do gotowania jajek. Nie widziałyście go?
Włożyłam go do garnka razem z jajkami.
Żartujesz? Nie żartuję.
Ja otworzę.
Chodzi. Nie rozgotował się.
Bo zapomniała włączyć gaz.
Cześć, żabcie, to ja. Telefonowałam wczoraj w sprawie ogłoszenia, że szukacie współlokatorki. No, wiem, że jeszcze go nie zamieściłyście, no ale gdybym ja na to czekała, byłoby już za późno, prawda?
Krysiu, pozwól na moment. Wejdź, proszę.
Dziękuję bardzo. A dowiedziałam się o tym od kumpeli mojej kumpeli, co zna waszą kumpelę. O, cześć! A tak między nami mówiąc, to ona jest obrzydliwa plotkara, żebyście wy wiedziały, co ona o was mówi. <laughs> Tapety. Ja uwielbiam tapety. Na gaz czy na olej?
Co, tapety?
Ogrzewanie kotek. <laughs> Zresztą byle grzało. Dla mnie to jest bardzo ważne. Ja nie znoszę zimnych nóg w łóżku, a wy?
Zależy, czyje to nogi?
Właśnie.
Facet tam na górze przebrany za kobietę?
Tak jest, Stasiu. Był w damskiej koszulce.
Jesteś pewna? Teraz wszyscy wyglądają jednakowo.
Jak dla kogo? Zauważyłam, że ma takie malutkie włoski na piersiach.
To o niczym nie świadczy, popatrz na swoją matkę. A swoją drogą ciekawe, co to za sztuki odchodzą tam na górze.
Pewnie coś słodkiego, co się udaje tylko we trójkę.
Niesłychane! I ten facet myśli, że nas oszuka i zostanie na noc, tak? <laughs> Co?
Już to zrobił.
Już ja sobie z nimi pogadam.
O tak, tak, tak. Gadać to ty potrafisz.
No rzeczywiście, ten pokój jest mały, no ale to nie ma znaczenia, bo i tak cały czas będziemy siedziały tutaj i gadały o facetach, prawda? <laughs>
A ten facet to Jacek.
Cześć.
<laughs> Miło poznać.
Znalazłyśmy go w wannie.
Wysuszyłyśmy i mamy.
Naprawdę? Ja raz znalazłam pająka w wannie. Akurat wychodził z rury, był taki okropnie owłosiony. Jak go zobaczyłam, to zaczęłam tak przeraźliwie krzyczeć. Aaaa!
Biedny pająk.
Ty fajne drzwi! <laughs>
Słuchaj, Stefania.
Kumple mówią na mnie Funia.
Stefania. Chodzi o to, że ten pokój przyjdzie zobaczyć dzisiaj jeszcze kilka dziewczyn.
Ktoś jeszcze przyjdzie?
Módl się, żeby przyszły. Ale jeśli zostawisz nam swój numer telefonu, to my na pewno do ciebie zadzwonimy.
No to co, to ja wpadnę jutro rano, dobra? <laughs>
No dobra, gdzie on jest? A, to pan. Kogo pan chce nabrać na te przebieranki? Mówiłem, żadnych mężczyzn po 22.
To nasz gospodarz.
Dzień dobry, ja właśnie rozmawiałam z dziewczętami o tym pokoju.
Ściągaj pan te ciuchy. Słucham? Słucham, słucham, słabo panu daje. Kogo pan chce oszukać? Każdy głupi widzi, że są sztuczne. O Boże! One nie są sztuczne.
Ty stary zboczeńcu!
Przepraszam. Przepraszam. Ja tylko chciałem powiedzieć, że one wyglądają jak sztuczne, ale tak naprawdę one są prawdziwe. Przepraszam.
Ty stary zboczeńcu! On!
Nigdy tego nie robił.
Może wziął za dużo geriawitu.
Ja nie będę mieszkać w jednym domu z tym... Jak można tak bez pytania? Ham!
Gotowe. Siadaj tutaj, Zuziu.
Jak wytwornie. A ja?
Ty siadaj tam. To wszystko, co mogłem zrobić w tak prymitywnych warunkach. Dobre, co?
Może być.
Pycha.
Dla mnie to drobiazg. Musicie kiedyś spróbować mojej specjalności. Le langoustin grill à bel safran avec la salade du set.
A po polsku?
Po francusku zawsze lepiej smakuje. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się otworzyć małą restaurację dla ludzi, którzy potrafią uszanować duże rachunki. Na razie trenuję w akademiku, jak mi się czasami uda dorwać do kuchenki.
Mieszkasz w akademiku?
Na nic innego mnie nie stać. No, chyba że wynajmę z kimś na spółkę.
Myślisz o tym samym, co ja?
Chyba tak.
Przepraszam, musimy coś omówić.
Co tu omawiać, Krycha jest idealny na współlokatora.
Też tak myślę.
Czekaj.
Zastanówmy się. Świetnie gotuje. To dobrze.
To dobrze.
Przyda się nam jako ochroniarz. To dobrze.
To dobrze.
Jest przystojny.
To bardzo dobrze.
To bardzo źle.
Źle?
Widziałam, jak na ciebie patrzył. Dobrze cię znam, Zuza, tobie niewiele trzeba.
To prawda. Wiesz co? Pogadam z nim, żeby tak samo patrzył na ciebie.
Mówię ci, Helena, to była kobieta. Mam wyjątkowo wrażliwe palce.
Jeżeli o mnie chodzi, Stasiu, to ja mniej więcej wiem, kto jest mężczyzną, a kto nie. Głównie zresztą ze wspomnień, oczywiście. To był on.
Ona!
Mówię on.
Ona!
To był on, przecież byłam na górze.
Ja też byłem na górze.
Mam się do was wprowadzić. Poważnie mówisz?
Całkowicie. Pod warunkiem, że będziemy wszystko dzielić.
Jasne.
Czynsz, jedzenie, rachunki telefoniczne.
Rachunki telefoniczne.
A to naturalnie.
I jeszcze jedna rzecz. To jest twój pokój, a ten jest nasz. Raz pomylisz drzwi i cię nie ma.
A co będzie, jeśli będę chciał kogoś zaprosić?
Pójdziemy do kina.
Pójdziemy do kina.
Nie ma zasówki. A ja na ogół dziewczyny kąpię się na golasa.
Naprawdę? Możesz głośno śpiewać.
Muszę się zastanowić. Biorę.
Przepraszam, że was znowu nachodzimy, ale mamy z żoną drobne nieporozumienie dotyczące, że tak powiem, różnicy płci.
Chce pan pożyczyć atlas anatomiczny?
Nie, nie potrzebuję żadnego atlasu.
To o niego chodzi.
Niego? Nie.
Tak.
Nie, to nie on. Nie, nie, zdecydowanie to nie ten.
To nasz gospodarz, on tak zawsze.
A, dzień dobry, ja jestem Jacek, właśnie się tutaj wprowadzam i...
Nie, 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 zdecydowanie nie. Tamten był... Czy pan oszalał? Chce pan mieszkać z dwiema dziewczętami?
Ale to będzie wyłącznie platoniczne.
A nic mnie to nie obchodzi. Co znaczy platoniczne?
To tak jak między nami, Stasiu.
On tu nie może zostać.
Rozumiem, to ja założę spodnie.
No myślę.
Szkoda.
Tak mi przykro.
Mnie też. Straszny ten facet. Przecież to XXI wiek. Demokracja, tolerancja. Weszliśmy do NATO, a tu ciemnogród.
Właśnie.
Przepraszam, mogłabyś się na chwilę odwrócić?
O, ale gorące. Nie martw się. Zostawię ci przepis na F. Cantalien.
Bez ciebie to nie będzie tak smakować.
Ale na mnie napadł. Właściwie to powinienem go opieprzyć.
No, to tak zrób.
Chodź. Przepraszam pana, chciałem panu powiedzieć, że choćby nawet pan mnie prosił, to...
Wszystko w porządku. Już wszystko w porządku, mój drogi. Krysia nam wszystko wyjaśniła. Nie ma sprawy, możesz się wprowadzać choćby dziś.
Co? Mam nadzieję, kochanie, że będziesz się tutaj dobrze czuł.
Dziękuję bardzo.
Helena.
Jak ty to zrobiłaś?
Łatwo. Powiedziałam, że między nami na pewno do niczego nie dojdzie.
I on uwierzył.
Naturalnie. Problem w tym, że będziesz musiał w tej koszulce chodzić do końca życia.
Ale dlaczego?
Powiedziałam, że jesteś pedzio.